Uwaga! Z ostatniej chwili w szkole w KNIGHTDON powiesiły się spodnie. Spodnie miały zaledwie 2 miesiące, a już doprowadziły się do tego stanu, że się powiesiły. Na miejscu mamy świadka, niejakiego pana Żabę. W takim nietypowym wstępie chciałbym Was zaprosić do prezentacji mojego mocka o tematyce Nexo Knight. Mocek jest bardzo eksperymentalny, ale od razu Wam mówię, zostańcie do końca, bo na końcu jest chyba najlepsza część tego odcinka. Na początku go Wam tak pokrótce przedstawię, szybciutko omówię, a potem po prostu będzie parę ujęć, przy których lepiej zobaczycie przeróżne szczegóły. No to zaczniemy sobie od środka, bo ten moc jest właśnie głównie skupiony na środku. Na przykład dlatego tutaj mamy te czerwone klocki wystające, bo ja się nie skupiłem na zewnętrzu, ja się skupiłem właśnie w tym mocku na wnętrzu. A więc sobie zacznijmy. Mamy tutaj, mamy wejście i zobaczcie. Chyba moja ulubiona część tego mocka, a mianowicie mamy ścianę chwały. Tak, ponieważ wszyscy nowi uczniowie muszą się czegoś nauczyć. Po prostu muszą wiedzieć, jak to było kiedyś w tych starych czasach. Uczą się tej po prostu historii. I zobaczcie, mamy tutaj, kreatywnie wykorzystałem te tarcze z Nexo Knights i oni się sobie, uczniowie po prostu sobie przechadzają. Na przykład taki tutaj uczeń przechadza i ogląda, jakie to różne tej trofea zostały zdobyte oraz jakie tej również w tej szkole różni uczniowie zyskali różne osiągnięcia. No ale zobaczcie, czy tutaj mamy jakiegoś robota i co my w ogóle tutaj mamy. Otóż tutaj mamy gablotę z relikwiami, <laughs> można tak powiedzieć. Tutaj mamy oryginalną zbroję Sir Lancelota, czyli jednego z założycieli tej szkoły. Taki troszeczkę podchwycony temat jak w Harrym Potterze, że właśnie mam tutaj, że tak powiem, zachowany oryginalny strój właśnie założyciela tej szkoły. On jest taką gablotą w otoczeniu dwóch mieczy i ta gablota jest naprawdę bogato przyozdobiona. Również tutaj, jak możecie zauważyć, mamy ring, na którym mierzą się uczniowie z robotami treningowymi. Jak możecie tutaj zauważyć, akurat tutaj walczy bardzo zdolny uczeń, który w parę chwil pokonał tego tutaj treningowego robota. Tutaj mamy lepsze ujęcie na tą salę treningową oraz tutaj na tą salę chwały i głównie to jest takie troszeczkę muzeum połączone z salami treningowymi, a z kolei tam się ćwiczy walkę bronią białą, a tu się ćwiczy Strzały z kuszy. Mamy tutaj robota treningowego, którego bardzo łatwo strącić, żeby można mieć taką jakby trochę symulację. I tutaj mamy jednego właśnie z uczniów, który tutaj celuje do tego naszego nieszczęsnego robota z kuszy i on to jest osadzony na takiej macie, żeby elegancko tutaj wszystko było widać, jakby jakaś kusza spadła, oraz ta mata liczy punkty. Tak samo jest tam, że tutaj jak ktoś wypada za ring, no to jakby pojawia się powiadomienie i od razu ten, który został na ringu, wygrywa. Drzwi, to wejdziemy do składziku. Jesteście gotowi? Drzwi zostały otworzone, a więc wchodzimy. No i tak, mamy ten składzik z początku filmu. Troszeczkę to jest słabo oświetlone, ale damy radę. I całkiem jestem dumny, bo mamy tutaj między innymi skrzynię z hełmem rycerza. O, uwaga, to jest chyba hełm rycerza Lancelota, o którym już wcześniej wspominamy. Mamy tutaj jakiś pucharek i coś, z czego jestem całkiem dumny, a mianowicie wylana puszka niezidentyfikowanego napoju. Otóż dyrektor tej szkoły zabronił przynoszenia takich napojów, jakiś uczeń schował, no ale widzicie, wylał się. No i chyba nie ujdzie mu na sucho. Dalej tutaj mamy tą scenę smutną powieszenia spodni. Tam mamy w tle jakąś tarczę, dawny propozyc szkoły. Tutaj się wyhodowało jakieś dziwne stworzenie. Z tyłu jakieś dwie kości oraz jakieś stare zbrojenie. A tutaj mamy, bo jest też to trochę warsztat dla tego oto właśnie jeźdźca, bo tutaj również są treningi jazdy konno, bardziej robotokonno. I tutaj właśnie sobie nasz rycerz wyjeżdża, a tutaj, żeby <laughs> posprzątać po koniu. Herbu jest ten rycerz, ale też tutaj całkiem mi się podoba, jak wykonałem tą flagę. I zobaczcie, tutaj on sobie stoi, bardziej już wyjeżdża i sobie wyjeżdża właśnie tutaj. Zobaczcie, sobie wyjeżdża przez bramy tego garażu i do ogródka. Dalej tutaj mogę budować, ale już trochę było gorzej z elementami. Zresztą z ścianą, bo tutaj mam tą przeszkloną ścianę i po prostu to by dziwnie wyglądało, jak tu mamy ogródek i tu jakiś by nam koń pasał, a tam zaraz by były okna, więc po prostu uważam, żeby to wyglądało trochę dziwnie. Jak widzicie, trochę ten most mi się sypie, bo akurat fundamenty nie były, szczerze mówiąc, zbyt dobrze wykonane. Więc jeszcze pokażę Wam jeden aspekt, a mianowicie tak wykończyłem ścianę, bo jakoś trzeba było z tyłu zrobić jakoś tą ścianę chwały, jakoś to, żeby z tyłu w miarę wyglądało. Tak wykończyłem z boku. No i z góry na chwilę zdejmę z statywu mój telefon. Zobaczcie, z góry tak to się prezentuje.
Akurat tutaj całkiem długo kombinowałem, z półtorej godziny, wam mówię, czy może z godzinę kombinowałem, jakby tej to wykończyć, no i jakoś tak wyszło. Uważam, że całkiem to ładnie się prezentuje. A więc teraz jeszcze tak szybko sobie tutaj przelecimy. A tutaj spadł nam robocik. Zobaczcie tutaj na ujęcie na ścianę chwały. Tutaj mamy garaż oraz gratkownię, bardziej kantorek. No ale co? Teraz pokażę wam parę ujęć. No i widzimy się na końcu, bo na końcu będzie coś całkiem ciekawego.
I'm just trying to.
Zastanawiacie się, czemu to za w ogóle dziwny kadr jest. Po prostu chcę tego mocka zniszczyć. Dlaczego? Po prostu mi dużo problemów przysporzył. Strasznie go długo, długo budowałem. Już mam po prostu go, szczerze mówiąc, dość. A więc teraz uwaga, zrzucamy go. Powtórek nie będzie. Więc uwaga. Tak to mniej więcej się prezentuje. Tyle.